Uważam, że jest to coś zupełnie niepowtarzalnego, co ma szansę przetrwać długie lata jako zabytek. W takim oto wiejskim cmentarzu, gdzie szczytowym osiągnięciem jest to, odważyliśmy się kilka lat temu zrobić coś zupełnie nietypowego. Już go tutaj widać, to jest nagrobek różany. Tematem przewodnim jest róża. Z tyłu jest posadzona różowa róża pnąca. Tutaj już widać, zaczynają się kwiatki pojawiać różowe. Róże są umieszczone tutaj na rzeźbie. Jest to różowy piaskowiec. Również jest różowy witraż z różą oraz wisi różaniec. No, w pierwszym momencie wszyscy byli zszokowani. Myślę, że teraz już się trochę przyzwyczaili. <laughs> Natomiast